Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie top pięć, nie top dziesięć jak widzicie teraz na ekranie, tylko top pięć gier Web trzy, które ja trzymam w swoim portfelu, więc tutaj troszeczkę inna grafika. Wynika to z tego, że jakiś czas temu na Twitterze robiłem top dziesięć gier Web trzy i po prostu zebrałem tutaj największe projekty, które obecnie panują na rynku i które będą panować, bo dwa projekty jeszcze nie są wylistowane. Jednak w tym odcinku omówię moje top pięć projektów, które ja po prostu trzymam w portfelu, tak? Więc jest to śmiało, można powiedzieć, moja największa inwestycja, jeżeli mówimy o tych pięciu projektach. Także zapraszam Was do odcinka, zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał się Wam spodoba. No i oczywiście podzielcie się w komentarzu, jakie coiny wy trzymacie, bo to wiecie, trzeba shilować swoje bagi, więc dajcie znać, co wy trzymacie. No i standardowo zapraszam Was na mojego Discorda, link oczywiście znajdziecie w opisie, dzieje się tu naprawdę dużo. Mieliśmy tutaj poradniki do wielu airdropów, zresztą do dwóch gier, o których dzisiaj powinno być w tym odcinku. Będzie tylko o jednej, co prawda, ale były dwa poradniki właśnie w tym do zdobycia airdropa. Dodatkowo naprawdę tutaj na tym czacie bardzo, bardzo dużo się przewija wiadomości, także warto, warto wbić. I co? Zapraszam. I tak jak powiedziałem na starcie odcinka, jakiś czas temu robiłem taki, takiego tweeta, w którym napisałem, jakie projekty kryptowalutowe są z trendu Web trzy. Moje top dziesięć oczywiście, to tak sobie trochę wymyśliłem. No i były tutaj takie projekty jak Pixels, Mavia, Star Heroes, GameSwift, Play Big Time, Play Sharpanel, Pasange, Parm Laboratory, Play Chronograph oraz Nyan Heroes. I tutaj dwa projekty, właściwie trzy projekty jeszcze bez gry. Tutaj Parm Laboratory jest łączony z Kiraverse. Kiraverse to będzie mega moim zdaniem gierka, no ale obecnie idzie ją tylko obserwować. No i to są po prostu projekty, które tak sobie wziąłem z Twittera, które mi się w miarę podobają, obserwuję. Jednak w tym odcinku skupimy się na projektach, które trzymam w moim portfelu. No i pierwszym projektem to zdecydowanie jest Heroes of Mavia. Jest to projekt gamingowy, jest to gra typu Clash of Clans. Ja kiedyś bardzo dużo w to grałem. Pamiętam, w szkole mieliśmy klan, byłem kurde topka, topka światowa. Oczywiście tak trochę się śmieję, ale bardzo, bardzo dużo tutaj w to, w to można powiedzieć naparzałem za dzieciaka. No i Heroes of Mavia to jest bardzo podobna gra tego typu. Tworzą podobne rozwiązanie. Generalnie mega się to wszystko rozwija. Gra jest przede wszystkim grywalna, ma graczy. Zrobili airdropa, w którym można było dostać parę tokenów Mavia, gdzie ludzie naprawdę fajnie, chyba sto tysięcy osób dostało airdropa w wysokości trzystu do czterystu złotych. Także dzięki temu też, wiecie, ta adopcja, że dużo osób po prostu w to mogło sobie zagrać.
No i gra się naprawdę fajnie rozwija. Obecnie token po dwa osiemdziesiąt dolara. Moim zdaniem to jest bardzo dobra cena. pięćset miejsce, pięćset miejsce w market capie, czyli osiemdziesiąt milionów kapitalizacji. No ja wszystkie tokeny trzymam obecnie. Mieliśmy taki rajd z dwóch dolarów na dziesięć. No i ja wszystkie tokeny, tak jak powiedziałem, trzymam. Uważam, że tutaj Mavia bardzo duży potencjał. No i projekt raczej znacie, więc nie chcę się od nim jakoś mega rozwodzić, ale uważam, że tutaj jest to projekt z potencjałem. Następny projekt jest to projekt z polskiego podwórka. Moim zdaniem też z mega wielkim potencjałem. Jest to Star Heroes. Ja Star Heroes dostałem airdropa za grę, dostałem Star Heroes airdropa za kupowanie map oraz dostałem airdropa Star Heroes za stakeowanie GameSwiftu, do którego również sobie przejdziemy. Także ja tego airdropa dość sporego dostałem, chyba łącznie to było pięć czy sześć tysięcy dolarów na start. Jednak również nie ukrywam, że wsadziłem w niego bardzo dużo pieniędzy już, już potem po listingu. Obecnie na moment nagrywania tego odcinka Star Heroes chodzi po czterdzieści cztery centy. Prawdopodobnie jak ten odcinek wyjdzie, niektóre ceny mogą być nieaktualne, bo dodam go chyba z tygodniowym opóźnieniem ze względu na moją konferencję w Dubaju, na moją, tak już powiedziałem, na wyjazd do Dubaju, który mi się po prostu zbliża i nagrywam sobie ten odcinek na zapas, także tutaj tak Was tylko informuję. Jednak Star Heroes moim zdaniem ma bardzo mały market cap i jest to, to gra z wielkim potencjałem. Obecnie listing tylko na ByBit, z tego co widzę z tych większych giełd. No i ja wiem, że wy znacie tą grę, graliście w to prawdopodobnie. Jedni tutaj mówią, że super gra, drudzy mówią, że nie. Ja to napisałem w twicie, że przede wszystkim liczy się marketing. Star Heroes zebrało milion sześćset dolarów prize poola, czterysta tysięcy graczy się zarejestrowało w tą grę. Także to, to, to są kwoty w ogóle niewyobrażalne. Ta gra będzie odpalała turniej, gdzie będzie milion sześćset tysięcy dolarów do zgarnięcia na zorganizowanie tego eventu. Czy będzie to trochę przepalanie kasy? No trochę tak, ale chodzi przede wszystkim o to, jaki to będzie niosło marketing, a marketing w krypto jest ważniejszy od produktu, a szczerze ta gra nie jest zła. Ja grałem w tą grę dawno, dawno temu, rok temu ponad i mi się już wtedy dobrze grało, a teraz jak w to grałem po tych wszystkich update'ach, no to jakby sama gra jest przyjemna. Mało graczy jest z tego, z tego co też, też zauważyłem, ale jakby pod tym względem gra naprawdę się spisuje. Czy jest to najlepsza gra krypto? Nie. Czy ta gra ma duże szanse z grami Web dwa w tym momencie? No ciężko. Jednak naprawdę team się mega rozwija, team mega pracuje. Zresztą z całym zespołem się znam. I tutaj no nie mogę na nich złego słowa powiedzieć, rzeczywiście rozwijają tą grę w bardzo fajny sposób, więc uważam, że tutaj marketingowo będzie to dobrze wyglądało, a sam produkt no idzie się czym, idzie się czymś pochwalić, tak?
Więc Star Heroes jest to jednak jedna z moich większych pozycji gamingowych. No i przechodząc do następnego znanego nam produktu, jest to GameSwift. GameSwift nie jest grą, jednak jest moim zdaniem platformą, która jest potrzebna wszystkim grom. Również bardzo dobrze ją pewnie znacie. GameSwift obecnie trochę zaliczył korektę. Ja już miałem nadzieję, że ten jeden dolar upragniony będzie, nie ukrywam, bo chciałbym przy dolarze trochę bugów sprzedać, tak wam powiem szczerze. Jak GameSwifta kupowałem chyba po dziesięć centów, jak pamiętam. Gdzieś go tutaj przed tymi wzrostami łapałem i sprzedałem bardzo małą paczkę, chyba po pięćdziesiąt, po sześćdziesiąt, ale generalnie chciałem przy dolarze trochę, trochę tych bugów opu- opuścić. Jednak i tak jest to pozycja long-termowa. Ja bardzo dużo tokenów mam zastejkowanych w G-Swift Payu. W zamian za to mamy dostawać różne airdropy. No właśnie jednym z airdropem był z Star, e, token Star Heroes. No i GameSwift bardzo się rozwija, coraz więcej tych gier, również tutaj dzisiaj znowu ogłosili nową grę. Jest to token, jest to projekt, który naprawdę ma bardzo duże możliwości, bardzo duży potencjał. Market cap również nie jest za wielki, więc moim zdaniem jest to projekt, który no, ja się czuję bardzo komfortowo trzymając tą pozycję. Tak jak mówię, wiem, że niektórzy tutaj Polacy narzekają, że stary projekt, jakaś startera, to, to, tamto, ale team również jest bardzo wykwalifikowany, jeden z lepszych zespołów dewelo-, deweloperskich, marketingowo bardzo dobrze. Również trzeba przyznać, że GameSwift sobie radzi. C E O, pan Paragraf, również tutaj bardzo dobrze działa na promocję tego projektu. Także moim zdaniem projekt ze zdecydowanym potencjałem, dlatego jest on w mojej, w mojej siatce. No i też widzę, że umią, umią robić w trendy, tak? Bo teraz tworzą ten A I, e, tą platformę do A I, że będzie można po prostu wykorzystywać moc swojego komputera za pomocą ich launchera, żeby nasz, nasza karta graficzna i tak dalej przekładała się na A I. No jakby to jest mega pomysłowość pod tym względem, no i rzeczywiście oni to umią dostarczyć, żeby to jakoś działało, więc marketingowo zajebiście, a realnie to tworzą po prostu swój Z K, Z K E V M Modular Gaming Blockchain, czyli po prostu swój łańcuch zdedykowany dla gamingu. Dobra, przechodząc do następnej kryptowaluty, jest to Big Time. Również Big Time wam pewnie znany. Gierka M M O R P G. O Big Time wam nagrywałem już odcinek, w którą nawet grałem. Był to odcinek taki typowo, gdzie ja sobie grałem w grę. Pamiętam, jak kiedyś miałem nawet kanał na YouTube, gdzie grałem w gry. W Rusta grałem, w PlayerUnknown's Battlegrounds, ale w Minecrafta bardzo dużo. No ale to tak szczerze, dziesięć lat temu. Ten kanał już niestety jest usunięty. No, więc nagrywając wam Big Time, to trochę się znowu czułem jak jakiś streamer czy coś. Ale generalnie uważam, że jest to gra jedna z lepszych gier z potencjałem. Bardzo się nastawiałem na Twitcha, na to, żeby właśnie streamerzy z Web dwa streamowali tą grę. No mi się w tą grę naprawdę dobrze grało. Miałem coś takiego, że, że, że czułem No spodobało mi się, szczerze. Jak był ten taki pre-season, co wtedy Kornik, Johnny, wszyscy grali i farmili, no to ja wtedy też dużo grałem, bardzo mi się to spoko grało. Minus taki, że tak szczerze nasza, nasz czas poświęcony na grę się za bardzo nie przekładał na zarobki, że realnie to było trzeba po prostu, wiecie, działki i craftować, craftować, craftować itemy, za to się dostawało punkty, a za to dostawało się tokeny. Obecnie token no dość mocno podupadł, mamy tutaj siedemnaście centów, market cap na poziomie stu czterdziestu milionów, jednak uważam również, że jest to token z mega wielkim potencjałem i również tutaj duży bag long termowo siedzi. Dodatkowo dostaję tam airdropa właśnie za to, że grałem, co chyba tydzień mi przychodzą obecnie tokeny. No i też dużo w działkach mam zainwestowane, nie ukrywam. Te działki sobie leżą, wardeny i inne przedmioty, po prostu wszystko sobie leży i czeka na lepsze czasy. Uważam, że te najlepsze czasy metaversu, gamingu jeszcze przed nami. No i ostatnia gra to Nyan Heroes i to jest właśnie gra już bez tokenu. Ja na ten token w tym momencie czekam. Uważam, że gra na Solanie naprawdę wspierana przez gigantów Delphi, Delphi, Delphi Digital, De-, Delphi Ventures. E, tutaj mamy jeszcze dwa inne V C-ki. Solana również bardzo często pisała o tym projekcie, więc uważam, że jest to jeden z większych projektów gamingowych w całej branży gamingu, bo to, że jest na Solanie, to akurat nie jest za bardzo dla mnie plusem, w sensie nie jestem po prostu fanem Solany, ale no, to pokazuje, że jednak projekt jest wielki. E, są na Epic, Epic Games Store, niedawno była ich kampania airdropowa, o której również właśnie pisałem na Discordzie. Na Discordzie mieliście cały poradnik, jak zdobyć ich, ich airdropa. No ja tutaj wyfarmiłem sto, sto osiem tysięcy punktów. Nie jest to za dużo, bo na przykład jeden z widzów wyfarmił pół miliona ponad punktów. Jednak jest to spoko wynik, trochę się musiałem nagrać, chyba z dziesięć godzin łącznie przegrałem w grę. No i szczerze, jak na osobę, która nie gra w gry obecnie, byłem mega, mega zadowolony grając w tą grę. Naprawdę mi się podobało, naprawdę czułem ten taki vibe, yy, kurde, nie pamiętam, nie Overwatcha, tylko od Ligi Legend jakaś gra była, już nie pamiętam, ale naprawdę mi się spoko grało, czułem taki właśnie vibe, że można sobie pograć, postrzelać, pogadać ze znajomym, także jak na gierkę Web trzy chyba jedna z najbardziej grywalnych gier, więc uważam, że ma to mega potencjał, a przez tego airdropa, jakiego zrobili, że tutaj, żeby w ogóle zagrać w tą grę, połączyć się portfelem czy coś, tutaj nie musieliście nic umieć krypto, poza tym, że musieliście pobrać Phantom Wallet, a Phantom Wallet jest zdecydowanie prostszy niż na przykład Wallet MetaMask, więc to też uważam, że pod względem adopcji bardzo dobrze sobie poradzili i po prostu dużo graczy będzie potencjalnie grać w tą grę, więc uważam, że ta gra, ten token, jak wyjdzie, ma wyjść chyba na początku maja, będzie miał ogromny, ogromny potencjał wzrostowy i długoterminowo może być to dobra inwestycja. No ale zobaczymy. To by było na tyle w tym odcinku. Odcinek się Wam spodobał, zostawiacie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, w jakie Wy coiny z Web trzy Gamingu inwestujecie i do następnego odcinka. Pozdro!